Witajcie drodzy widzowie w ostatnim już odcinku z serii Rush przez Golda, Katariną i Leblanką. W tym odcinku zaprezentuję wam talię, którą graliśmy, rushowaliśmy i wygrywaliśmy przede wszystkim te wszystkie gry. Także sprawdźcie to. Boom! I tak oto prezentuje się nasza talia Hot. Pierwsza karta to Krawędź Ostrza w liczbie dwa. Karta, która służy do zbijania przeciwników, którzy mają jeden punkt życia, ale można też nią zaatakować wrogi Nexus, co jest na pewno istotną zaletą tej karty. Niżej mamy przebiegłość w liczbie dwa, czyli pospolity stun, a więc możemy kogoś zestunować, jak chce nas zaatakować, albo zestunować go i zaatakować Nexus. Dalej, sabotażystka Legionu w liczbie trzy. Och, droga sabotażystko, niewinnie wyglądająca karta, a robiąca robotę. Także jeśli oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, o czym mówię. Dalej jest wyrywający się zębacz w liczbie trzy. Epicka karta, która ma istotną zaletę. Jest to to, że kiedy zostanie zablokowany, atakuje za pięć punktów obrażeń. I zaraz powiem, dlaczego tak ważne jest to, że on atakuje za pięć punktów obrażeń. Niżej jest Lotos Śmierci w liczbie trzy. Karta, która służy przede wszystkim do tego, aby przeganiać fale przeciwników. Kiedy przeciwnik chce nas zaatakować na początku gry mnóstwem minionów, to właśnie takim czarem je strącamy. Dalej jest posłuszny smoczy ogar. No, ogar robi robotę. Szkoda, że nie atakuje za pięć punktów obrażeń. Nie może też blokować, ale mimo to jest świetny. Dalej jest Szpieg Czarnej Róży, a więc karta, która właśnie tutaj potrzebuje, abyśmy atakowali za pięć punktów obrażeń. Szpieg Czarnej Róży ma reputację. Reputacja aktywuje się w momencie, kiedy zaatakujemy przynajmniej cztery razy za plus pięć punktów obrażeń. Niestety, tutaj posłuszny smoczy ogar, kiedy atakuje, atakuje za cztery obrażenia, ale kiedy wyrywający się zębacz zostanie zablokowany, atakuje za pięć, a więc nabija nam szpiega Czarnej Róży. Niżej jest Cierń Róży, który atakuje za pięć punktów obrażeń, a więc tak samo nam nabija reputację i szpiega Czarnej Róży, plus dodatkowo ma czar Przebiegłość, który służy do stunowania. Stunów nigdy za mało. Dalej są nasze dwie bohaterki, a więc Katarina w liczbie trzy i Leblanka w liczbie trzy. Niżej mamy czar Naśladowca, a więc czar, który e, no tutaj niestety nie znalazł u mnie często zastosowania, a więc dlatego występuje w liczbie jeden. E, no ale kiedy wejdzie w odpowiednim czasie, to robi robotę.
Dalej mamy zabójczy cios. No, to jest czar, który na pewno się przydaje i potrafi zabić wielu bohaterów, a więc e, warto go mieć w swojej talii. Niżej jest znak złośliwości w liczbie trzy. No, świetny czar. Można atakować Nexus. Dobrze jest po prostu mieć czar, którym można sobie postrzelać w talii. Niżej jest cierniste ostrze, a więc y, czar błyskawiczny. Y, no i daje plus pięć ataku, a więc przeciwnik może się zdziwić, kiedy nagle wjedzie mu y, Leblanca z dwoma czarami takimi. No, naprawdę robi robotę ten czar. Niżej mamy wyszeptane słowa w liczbie dwa. Jest to czar, który odbiera dwie karty. Zawsze dobrze jest dobrać dwie karty. Tak samo ma tutaj możliwość aktywowania poprzez reputację, wtedy kosztuje dwa many, a więc wow, wtedy wow, jest naprawdę fajnie. No i niżej Shunpo. Zadaje dwa punkty obrażeń i przerzuca token ataku na naszą stronę. A więc jak widzicie, wszystkie karty kosztują maksymalnie pięć many. Więc jest to talia złożona z tanich kart, e, służy do narzucenia swojego stylu gry, do zraszowania przeciwnika. No, mi się nią grało świetnie. Sam ją stworzyłem, więc jeśli macie jakieś uwagi, to chętnie nap- wysłucham, napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach też, jakimi wy kartami gracie. Może macie jakieś swoje świetne talie stworzone przez was, które się sprawdzają. Zachęcam też do subskrybowania kanału, do pozostawienia po sobie lajków. Mi e, niezmiernie miło było prowadzić tą serię. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Elo!